Już na płatkach śniegu przyfrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy i wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł.
Witajcie, kochani. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, Zaczął się grudzień. To czas, kiedy święty Mikołaj rozpoczyna swoją podróż po ziemi. I mam informację, że święty Mikołaj wybiera się właśnie do was. Zapraszamy! Zapraszamy! Witamy, święty Mikołaju!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Zaśpiewajcie coś Mikołajowi.
Płatki śniegu, jak białe anioły, opadają powolutku na ziemię. Wszystkie dzieci spragnione dobroci mają ciche, grudniowe marzenie.
Czego pragniecie?
My pragniemy, by święty Mikołaj przybiegł do nas, by przytulił i nas obdarował i pocieszył, gdy trzeba i pomógł. Dajesz nam tak
Bardzo mi się podoba.
Dajesz nam tak, dajesz nam tak.
Opowiem wam pewną historię o pewnej dziewczynce, Zosi. Sukienka księżniczki Zosi.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie?
Tyś jest pani piękna jak gwiazdy na niebie, ale jest ktoś, kto może być piękniejszy od ciebie.
Kto? Kto śmie być pięknym jak ja? Jestem pewna, że żadna mi nie dorówna.
Widziano pewną panienkę, która dorównuje ci urodą i wdziękiem. Jest nią pewna Zosia z Szaflar. Pamiętasz? Widziałaś ją na brzegu rzeki.
Zaprzęgajcie konie, jadę do niej, a ty, zuchwałe lusterko, któreś wystawiło na szwank nerwy moje, dostaniesz teraz za swoje.
I stało się. Zła królowa wyruszyła na poszukiwanie małej, biednej Zosi.
Lustereczko, powiedz mi, kto jest najpiękniejszy dziś, kto jest najpiękniejszy dziś na świecie?
Lustereczko, powiedz jej, niech królowa o tym wie, niech królowa o tym wie, że przecież
Jest ktoś równie
równie piękny jak ona, a może nawet jest piękniejszy. Ktoś ją może kiedyś pokonać, ktoś inny może być tym pierwszym.
Jest ktoś, jest ktoś, kto ma to coś. Jest ktoś, jest ktoś, kto To coś. Jest ktoś, jest ktoś, kto ma to coś, to czego nie masz ty, czego brakuje ci. Jest ktoś, jest ktoś, kto ma to coś. Jest ktoś, jest ktoś, kto ma to coś. Jest ktoś, jest ktoś, kto ma to coś, to czego nie masz ty, czego brakuje ci.
I stało się. Zła królowa odnalazła małą, biedną Zosię z Szaflar i rzuciła na nią czar. Zamieniła serce dziewczynki w płatek śniegu, a to znaczy, że niełatwo będzie ją ocalić. Czar mógłby stracić moc tylko wtedy, gdyby Zosia założyła na siebie sukienkę księżniczki, szytą złotymi nićmi miłości.
Na świecie była tylko jedna taka sukienka. Utkały ją róże małego księcia dla indyjskiej księżniczki. Królowa wiedziała o jej istnieniu, dlatego uknuła intrygę, aby nic nie pokrzyżowało jej planów. Zapomniała, że tam, gdzie na świecie jest zło, pojawia się jeszcze więcej dobra.
Tymczasem Zosia z każdym cieplejszym dniem słabła. Któregoś dnia zwierzyła się swojej przyjaciółce, pani Ani, nauczycielce z przedszkola. Rzekła do niej: proszę pani, marzy mi się sukienka taka, jaką noszą księżniczki.
Zosieńko, mam przeczucie, że spełni się twoje marzenie. Tylko mocno w to wierz. Zosiu, zbliża się dzień świętego Mikołaja. Napisz do niego. Kto wie, może spełni twoją prośbę.
Zosi dwa razy nie trzeba było powtarzać. Natychmiast po powrocie do domu napisała list, a wieczorem położyła go na parapecie i zasnęła.
Przypadkiem list znalazła pani woźna i zaniosła go pani Ani, a ona, myśląc, że jest adresowany do niej, zaczęła go czytać. Po chwili zorientowała się, że to list Zosi do świętego Mikołaja. Włożyła list do swojej torebki i postanowiła, że jutro pojedzie do miasta w poszukiwaniu sukienki dla Zosi. Rzekł mi
Nazajutrz wczesnym rankiem pani Ania wsiadła do swojego starego jak świat samochodu i pojechała do Krakowa w poszukiwaniu sukienki dla Zosi.
Stanęła naprzeciw wystawy sklepu z tanią odzieżą i zapatrzyła się w cudowną sukienkę. Takiej właśnie szukała.
Takiej właśnie szukała. Natychmiast weszła do sklepu, nie zauważając, że za nią wszedł młody, brodaty mężczyzna w ciemnych okularach i zza wieszaka z ubraniami przysłuchiwał się jej rozmowie ze sprzedawcą. Pani Ania rzekła do sprzedawcy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, jestem zainteresowana tą sukienką z wystawy.
<laughs> Nie pani pierwsza. Przykro mi, ale ta sukienka nie jest na sprzedaż.
Jak to? Drogi panie, ja pragnę uszczęśliwić kogoś tą sukienką. Błagam, mam tu taki list. Może to pana przekona.
Proszę spojrzeć. Tu jest wyraźnie napisane, że nie jest na sprzedaż. Ta sukienka jest szyta złotymi nićmi. Kupiłem ją na aukcji w Indiach, by przykuwała uwagę moich klientów. Złodziej przeciwnie. Ten wrócił do mieszkania w Krakowie i właśnie plądrował torebkę, którą przed południem ukradł w sklepie z tanią odzieżą pani Ani. Ale zamiast pieniędzy złodziej co znalazł w kopercie? List. Czyj to był list? Zosi do świętego Mikołaja. I po chwili czytał słowa nieznanej mu dziewczynki z Szaflar, napisane do nieba. Kochany święty Mikołaju, wiem, że mnie bardzo kochasz. I ja cię bardzo kocham, ale nie ukrywam, że mam jedno marzenie. Chciałabym dostać sukienkę taką, jaką mają księżniczki. Nigdy cię nie prosiłam o tak wiele. Przecież wiesz, bo jakoś nie śmiałam. Ale pani Ania mi powiedziała, że tym razem mogę.
Złodziej przeczytał list i przez chwilę siedział w milczeniu.
Przypomniał sobie, co w dzieciństwie przeżył, jak listy do Mikołaja pisał, lecz chował je między bajki, bo w niego nie wierzył. Nie wierzył aż do dzisiaj. Kto by pomyślał, że po latach przyjdzie odpowiedź na listy nigdy nie wysłane.
Nagle poczuł w swoim sercu, że pragnie być dobrym, jak święty Mikołaj.
Natychmiast wyszedł z mieszkania i chodził ulicami Krakowa, szukając okazji do zrobienia czegoś dobrego. Nagle złodziej stanął przed wystawą sklepu z tanią odzieżą, tego samego, w którym przed południem ukradł torebkę pani.
Ani.
Złodziej długo wpatrywał się w sukienkę na wystawie. Ostatni raz w życiu ten człowiek postanowił coś ukraść. Zosia słabła coraz bardziej. Tego dnia słońce mocniej świeciło, a ona, śnieżna dziewczynka, źle to znosiła. W ich domu zwykle było bardzo zimno, bo rodziców nie stać było na opał. Ale tego dnia tatuś, widząc, że córeczka czuje się gorzej, przyniósł trochę drewna, rozpalił w piecu, a to źle wpłynęło na Zosię. Dziewczynka blada jak śnieg usiłowała wyjść przed dom, aby się ochłodzić. Ale rodzice zabraniali jej, bo nie wiedzieli, nikt nie wiedział, ani pani, ani pani, ani siostra, co zła królowa uczyniła z sercem małej Zosi. A ona była jak płatek śniegu, jak zimowy motyl, który wolno topnieje. Dziewczynka słabła coraz bardziej, gdy nagle ktoś zapukał do drzwi. Ostatkiem sił uniosła powieki i zobaczyła stojącą w progu, ale lśniącą jak anioł postać.
Mikołaj!
Wyszeptała, a on podszedł do niej, przytulił ją, pogłaskał. Chwilę rozmawiali. Na koniec wręczył jej wielkie, płaskie pudełko i oglądając się jeszcze na dziewczynkę, wyszedł. Rodzice patrzyli z otwartymi buziami. Nie wiedzieli, że święty Mikołaj stoi za oknem i jeszcze przygląda się dziecku.
Tym człowiekiem w przebraniu świętego Mikołaja był ów złodziej.
To on.
Tak, to święty Mikołaj przemienił jego serce. Zosia odzyskiwała siły. Usiadła na skraju łóżka, a mama pomagała jej rozpakować Tajemniczy prezent. Nagle dziewczynka zawołała: sukienka, sukienka księżniczki. Mama wyciągnęła cudowną, niepowtarzalną, szytą złotymi nićmi sukienkę. Gdy Zosia założyła ją na siebie, była najszczęśliwszą istotą na świecie. Czar złej królowej stracił moc.
Dobro zatriumfowało. Bijemy brawo mocno i wstajemy. Zaśpiewajcie mi to, wszystkie dzieci pięknie.
A Mikołaj, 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 o smuteczkach dobrze wie. On posyła anioła, anioła, by pocieszał i chronił mnie.
Troszkę nie słyszę.
A Mikołaj, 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 o smuteczkach dobrze wie. On posyła anioła, anioła, by pocieszał i chronił mnie.
Wszyscy klaszczą.
A Mikołaj, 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 o smuteczkach dobrze wie. On posyła anioła, anioła, by pocieszał i chronił mnie. A Mikołaj, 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 o smuteczkach dobrze wie. On posyła anioła, anioła, by pocieszał i chronił mnie.
Prezentu! Bijemy brawo.
Na płatkach śniegu przyfrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy i wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem Z nami też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę, jadę w świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Jaka pyszna sanna, barska raźno koń. Śnieg rozwija kopytami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Śnieg rozwija kopytami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Zasypane pola, w śniegu cały świat. Biała droga hen przed nami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Biała droga hen przed nami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyń, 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 dzyń. Już na płatkach śniegu przyfrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył Srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy i wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód.